Hejka kochani, ja jestem Justyna i to jest mój pierwszy filmik i to jest moja BFF. I ogólnie nie pytajcie się, czemu mamy na sobie takie suknie ślubne. O tych sukniach ślubnych i jej stroju dowiecie się w następnym odcinku, więc gramy w Draw It i to jest World, nie. A, dobra, Home. Myślałam, że House, o kurde. Dobra.
Ale tam były cztery litery, więc... O.
I ona ma okropną animację, ale ja już nic na to nie poradzę. Dobra, teraz zgadujemy.
To są dla mnie. Dla mnie.
No wiem. No dobra, cicho, zgadujemy. Sorry, nie wiem, jak się pisze woda. Muszę tłumaczyć. Sorry.
Water. Ale nie.
Jak to woda in? Jak jest linijka?
Linijka to nie wiem. Ruler. Ruler.
Nie.
Zgadłam.
Zgadłaś?
Ruler. Ruler, no. Ruler. Na końcu ry. Ruler.
Ruler.
Nie.
No. Że oni serio są takimi nubami, że tego nie zgadują?
Ale pani tu nawet, znaczy pani. Napisała to nawet tam. Dobra.
No. Dobra, nasz filmik trwa minutę. Na pewno będzie lepiej. Zostawcie lajka i subskrypcję. Gdzieś się wyświetla przycisk subskrybuj. Jeszcze nie edytowałam tego filmu, więc na pewno gdzieś na ekranie. Na pewno.
Głosuję na Kika.
Też. Nie, jak jest kik? Nie da się tu głosować na kika. Kupiłam za Robuxy literę. To nie było warte. Nie, to nie było warte. Ery. A, dobra. Dobra, wiem.
No to
Ziemia, ziemia.
jak ty zgadłaś?
No normalnie ziemia. E, A, R, T, H, czy jakoś tak.
Aha.
Tutaj macie napisane słowo. I nie wiem, po co zmarnowałam aż 10 Robuxów na to, żeby jedną literę. Przynajmniej zgadłam. To nie ma sensu. I później znowu dostaniemy bana z gry. I tak będzie. I takie to jest życie z Robuxami.
Bum!
Bo ona no to od razu nie, chyba że kika.
Jaki kik. Dobry. Dobra, czyli teraz następne filmiki będą ciekawsze. I jeśli będzie pod tym filmem 10 łapek w górę, to zrobimy ślub. Znaczy, no wy nie wiecie, o co chodzi z tą suknią ślubu, ale zrobimy ślub. Oliwia, ty nic nie mów. A, i ogólnie to jest Oliwia.
Zombie!
A, zombie.
Zombie, no.
Zombie.
Ja.
Juhu!
Jak ja to zgadłam, jakby.
Cieszymy się w sukniach ślubnych. I ogólnie, no mówię, na 10 łapek w górę będziemy... Wytłumaczymy, o co chodzi z tym ślubem i tą suknią i tym wszystkim. I nagramy odcinek o tym ogólnie. Jak bierzemy ten ślub. Gwarantujemy, będzie tam milion cięć, bo mojego męża będziemy szukać godziny. Ale dobra, już nic nie zgadujmy. Zombie. Jacy nubi tu grają. Jacy nubi. O, dobra.
Ja będę następna rysować. Tylko nie mów to. Nie pisz też. To wiem.
Nie. Tym, tym, tym.
Widziałam już po tym my. Widziałam już po tym my.
Frytki, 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 frytki.
O, widać w tabeli, bo mam najwięcej pointów.
My. <laughs> Nie umiem McDonald's.
Boże, to jest łatwe. W ogóle ja widziałam po tym my.
McDonald's. Tak? Tańczę sobie. Ty, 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 ty. Tu jestem ja. McDonald's bez tego dziwnego czegoś.
Wiem. Boże.
To są nuby McDonalda nie znają. Nie ten.
Boże, to było takie łatwe.
Dobra, nie mówimy sobie.
Dobra, to będzie trochę trudne. To będzie trochę trudne.
No.
Bo nie umiem malować tego za bardzo. Co? No, jak oni to wiecie? Boże. Tak było.
Haha! Zgadłam. Dog, pies.
Draw next. No na to mogłam wydać Robux i tak tyle nie miałam, ale to nic. O, dog, dog, dog. Dog. G. Dog. Pig.
Boże, o, naprawdę.
Dobra. Ale się nie mogę doczekać tego ślubu, jak nagram go na YouTube'a, serio. I nie mogę się doczekać mojego jednego słodkiego subskrybenta.
Dalej to nagrywasz czy nie?
Nagrywam! T-shirt. Oliwia, powiedz, co to jest. No co to jest? Please powiedz.
Bez tych dziwnych rzeczy, bez tych dziwnych rzeczy.
No powiedz, ja nie wiem.
Shield.
Aha. No t-shirt pisałam! No, w tamtej, co dostałyśmy bana, było...
Ale nie to tylko shield było.
No ale t-shirt! Tamtej, co dostałyśmy bana, było lepiej. Tam była podpowiedź, jesteś blisko, czy jakoś tak.
Boże, co to ma być?
I spend out the love I save. We are always a losing game. Smile down by the blooming arcade. I got a ticket to a losing game. No. That's all I know, all I know. Oh, oh. O, ogólnie moja BFF się rozłączyła. Krab! Krab to jest ogólnie. Jakby ktoś nie znał angielskiego, to jestem w tym mistrzem. No dobra, nie jestem.
No. Myślę.
No weź cicho, cicho, cicho. Może dostanę więcej subskrypcji. Aneta!
Perfect at English.
English.
Perfect at English.
Clock.
Pizza. No wiesz, co to jest, Oliwia?
To jesteś dziwny.
Ja wcale nie cheatuję, ja wcale nie cheatuję, Oliwia. Dobra, nie wiem, o co chodzi, Oliwia.
No klot! Cyly o cyky.
A. Ja przez dwa O! Perfect English!
Czemu nie zgadłaś?
<laughs> Skratkowało mi.
Ale napisane, że już 90 the world.
A dziwne.
K, P.
Oliwia, pożegnaj się. Nie, no dobra, jeszcze 2 minuty nagramy. Dobra, 5 minut jeszcze nagramy. 5 minut, bo będę... Ha. Haha, zgadłam. Haha, zgadłam, jestem lepsza od ciebie. Bacon!
No co bekon?
Bacon. A masz bacon.
Powiesz, że bekon jest brzydki, zabiję ciebie.
Nie, wcale mnie nie zabijesz, nie dogonisz mnie, ha, ha, ha.
Dogonię ciebie. Złapała.
Nie, nie, <laughs> nie.
Złapała.
Dobra, skoro my już zgadłyśmy. Serio, taki bacon nie zgadł, minus 0 IQ.
No nie.
To jest słodkie.
Dobra. To może być. O, wiem! Panda.
Mhm. Panda. <laughs> Nie. Bambus. Bambus. Bambus.
No nie, czemu mój kolega z klasy dołączył do gry? Nie, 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 nie patrzcie na niego. On jest totalnym noobem, on nie zna angielskiego.
O nie!
To ten noob, to ten noob, co ma zawsze jedynki w szkole, bo zawsze mówi, ja zdam później, ja zdam później, ale nigdy nie zdaje. Sorry za to, że cię ośmieszam w necie, ale to jest prawda. Nie, ja nie patrzę, to mi źle przypomina. Nie patrzcie. Nie patrzcie.
Ale
Dobra, 13 minut to